Witajcie. Kolejny niekoniecznie piękny dzień. Lecimy tutaj z tymi kolejnymi dwiema lukarnami. Dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza. Zaczęło się. Wali śniegiem, ale chcemy przynajmniej y, wyprowadzić tą ścianę, żeby mieć już gotową do y, izolacji, zbrojenia i szalowania. Żeby tą stronę, y, gdzie mamy te lukarny, mieć zamkniętą. Zobaczymy, jak pogoda pozwoli, bo coraz większy śnieg u nas pada. Ale podejrzewam, że na tej ścianie dzisiaj pewnie skończymy. Myślałem, że uda nam się wyprowadzić może jeszcze tutaj pierwszą warstwę, ale zobaczymy. Na drugiej budowie y, mamy gotowe szalunki. W dniu jutrzejszym będzie beton. Także zabetonujemy to i, i będzie też już temat gotowy do izolacji. No taka pora, że jesteśmy uzależnieni mocno od pogody. Tu sam śnieg yy, nie jest dużym problemem. Najgorzej z maszyną, bo maszyna dostaje w dupę. Także jak, to, jak będzie taki padał dalej, to myślę, że zakończymy, yy, zakończymy dzisiaj pracę tylko tutaj na, na tej ścianie. Odpowiem na jeden z komentarzy ostatnich, że yy, narożniki, które wykonaliśmy, to jest tak zwana chujnia, bo nie ma zakładów, że trzeba robić połówki. W tym systemie nie ma szans, żeby wstawić połówki, bo one mają czterdzieści osiem centymetrów. I tu jakbyśmy nie kombinowali w narożnikach, to i tak wyjdzie dwanaście centymetrów zakładu tylko. Zobaczcie. To mamy przykładowy narożnik. I jeżeli kleimy tu połówkę, to i tak wyjdzie tutaj nam dwanaście centymetrów tylko. Dlatego są dawane tutaj blaszki, które wzmacniają ten narożnik. Więc jak najbardziej jest to wykonane prawidłowo. Także proponuję e, najpierw troszkę informacji zaciągnąć, póki zaczną być pisane komentarze krytyczne, że tak powiem. Dobra, my próbujemy coś tam działać. Powycinam sobie teraz te cztery elementy Te wiszące. Musimy te ząbki powcinać. No i zobaczymy, co będzie dalej. Może być tak, że, że nawet na nich skończymy, bo coraz większy śnieg zaczyna padać. Więc jest kaszanka. Jutro beton mamy mieć na godzinę dwunastą. Tam jeszcze zostało nam szpilki powkładać tylko. Także na spokojnie od rana sobie z tym poradzimy. Zobaczymy. No przy murowaniu dzisiaj raz, że mocno wieje i ciężko będzie sznurek puścić, więc pierwsza warstwa raczej na pewno odpada. A dwa, to ten śnieg y, też nie bardzo będzie pomagał. Także zobaczymy, jak się skończy nasz dzisiejszy dzień. Próbujemy coś tam działać. Zobaczcie, co się dzieje. Wkleiliśmy te parę elementów, ale podejrzewam, że chyba się zaraz będziemy zwijać, bo szkoda maszyny. A sypie coraz większy. U nas już praktycznie tu biało. Ani sztuka za godzinę pracy rozpieprzyć maszynę. Zostały po dwa elementy wkleić. Wszystkie są podocinane. No i te kształtki, ale chyba nic z tego nie będzie. Wszystko już w śniegu praktycznie. Zima w tym roku bezlitosna jest. Trzeba będzie to zaraz zabezpieczyć. Mam nadzieję, że on długo nie poleży i zaraz mu przejdzie. Masakra, wam powiem. Nie chcę dać nam popracować. Podejrzewam, że nie tylko u nas krzyżuje plany. No i niestety będziemy się zwijali. Za duży śnieg sypie. Szkoda narzędzi. Nie mamy na to wpływu. Wspomnę jeszcze o jednej, o jednej sytuacji, bo często są też komentarze, że na, po, na poprzedniej budowie, na drugiej budowie, którą prowadzimy, na ścianach fundamentowych, kurde, śnieg mi na ekran pada, na ścianach fundamentowych nie ma e, przewiązania. Jest wszędzie przewiązanie. Na ostatniej warstwie, w jednym e, czy w dwóch miejscach, jak dobrze pamiętam, zrobiłem tak celowo, bo tak mi bloczki akurat wychodziły i zdecydowałem się na to dlatego, że, że mamy to wszystko spięte wieńcem, więc y, nic tam się nie dzieje. Cała reszta jest spokojnie przewiązana. Wszystko jest tam jak najbardziej w porządku. No i dzisiaj taki króciutki film będzie. Zobaczcie.
Nieźle, co? Niestety nie udało nam się wykonać planu, ale nic nie poradzimy. Zauważyłem, że GoPro nie radzi sobie z niskimi temperaturami. Bateria mi pa-, pada po e, kilkunastu minutach praktycznie, więc e, muszę, e, muszę dokupić jeszcze ze dwie baterie. Niestety musimy się zwijać, także dzięki Wam za uwagę i widzimy się, mam nadzieję, w lepszej aurze, w lepszej pogodzie w dniu jutrzejszym na e, betonowaniu.